Siemanko, to jest Franek Minecraft. Jesteśmy na wersji Alfie i lecimy w nowy świat. Na wersji Alfie. Wszystko działa, wszystko działa. Dobra, lecimy z odcineczkiem. Ten odcinek będzie jakiś długi. Tak nie wiem, sześć, siedem, może, a minimum pięć minut tak będzie trwał. Okej. Okej, zebrane mamy drewno. Naprawdę stara wersja, ona jest jakiegoś dwa tysiące chyba dziesiątego. Jakoś tak. Okej. Kilos. Okej, ale te drzewa są dziwne. Nie, nie ma tutaj na każde kliknięcie myszki uderzenia. Tak jest to w nowych, tak też na przykład wersji. Aha, świnka jest. Świnka! Tutaj nie ma jeszcze krytów. P V P tutaj było bardzo ciężkie. O kurczę, świnka nie idź do kopalni. Okej, mamy dwa mięska. No wiecie, tak na wszelki wypadek. Pozdrawiam youtubera Juju minus L jeden K. Po, polecam sub, subować. Fajne filmy, ma tylko że rzadko wrzuca jed-, niektóre filmy. Jeden film mu nie wyszedł. No ale polecam subować. Nie wiem, czy oby mi się tu nagrał dźwięk, nie. Dobra, kopiemy. Dobra, mamy już chyba, widzę, wystarczająco wykopane. Polecam też moją siostrę Natalkę. A, co ja robię, Boże Święty. Skraftuję sobie więcej patyków. Okej. A zrobimy sobie mieczyk. Mieczyk, ym, łopatę. Jak chciał sobie pokazać dirta. I kilo.
Mega się tutaj w ogóle te narzędzia szybko niszczą. Zobaczcie, ja... No, tylko trzynaście kobla, kobla wykopałem, a ja już mam pół. Już mam pół, tylko ja już mam połowę rozwalonego kilofa. Boże, ej, na tych wersjach serio szybko ta myszka. Aha, jest. Tutaj już, tutaj chyba już była skórzana zbrojka. Chyba, że skóra była. Coś innego? Już to książek. Po co mi książki, jak tu i tak ani bookshelfu, ani tego nie ma. Ile? Cztery mam. To na budki już nam starczy. Ale nie, ja chcę... Aha, na hełmik też już starczy. Teraz w większości owiec w ogóle wypada to. Pa, ciągle dwa. O, z kurczaka chyba tylko piórka wypadają, aha, nic. Krowa dusi się. O nie, ale skaczesz. Dobra, dziewięć. Kraftujemy sobie zbrojkę, jeśli jest. Ja nie wiem, ja nie jestem specjalistą od starych wersji. Jest! Co jest? Jest. Nice. Y, zabrałem? Zabrałem. Dobra, lecimy dalej. Na przygodę. Już wiem, co zrobimy, jak wejdziemy na tamtą górkę, ale czemu tu nie ma sprinta? Najgorsze jest to, że w tych starszych wersjach nie było sprinta. A, wkurzające to jest. Chodzić wolno, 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 pochodzę, wolno, wolno, wolno. Ja! Dobra. Skaczę. Tak. Robimy już za chwilkę chyba się dowiecie, co my będziemy tu robić. Już się chyba każdy domyśla. Ale czekajcie, to nie jest koniec. Mam jeszcze cztery, dobra. Nie wiem, czy mi starczy bloków. Osiem. Chyba nie. Starczy! Starczy mi. Albo nie? Czekaj, czekaj, czekaj. Starczyło. Dobra. No, no. Oczywiście to i F. Do widzenia, widzowie. Narka. Widzimy się w kolejnym odcineczku.